Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dzisiaj będziemy sobie pływać na Dallasie i sprawdzać, czy godnie zastępuje Clevelanda. A już z góry uprzedzam, że w porządku okręt, nie mam co do niego jakichś tam zastrzeżeń wielkich. Kapitan jeszcze, wiadomo, dopiero szkolony, więc tam siódemka. Jakby był wymaksowany, to mamy okręt z bardzo przyzwoitą pelotką i całkiem fajnie zwalczający wszelkiego rodzaju drobnice. Rzecz jasna, tutaj robimy cały czas buildy, o, na ósemki, wow. E, cały czas robimy buildy te same w całym tym drzewku, czyli staramy się, żeby nasze pociski odłamkowo burzące coś były w stanie zrobić, lepiej podpalały i wtedy jest wszystko cacunia. Nie mamy tutaj radaru, no nie ma szóstki z radarem. Jakoś nie przypominam sobie, żeby jakaś była. O zgrozo. E, mamy tutaj sonarek, mamy tutaj e, dodatkowy samolocik, który nam zawsze coś pokaże. Mamy rozbicie i dwadzieścia osiem tysięcy trzysta hapsa, e, które musi wystarczyć na ciężki ostrzał. No może nie wystarczyć. E, dwie cytadele i jeszcze troszkę nas zazwyczaj rozwala. Więc dobrze jest grać cały czas tak samo. Jeśli mieliście kiedyś Atlantę, albo macie dalej, nie sprzedaliście, nie wnerwiła was, tylko wam się spodobał ten styl gry, to tutaj macie to samo. Cała ta linia to jest, e, gramy nią tak samo jak Atlantą. Nie ma tu miejsca na chojrakowanie. Oczywiście, no możemy przykoksić i popłynąć na niszczarkę i ją zbacić jak najbardziej, tylko trzeba uważać na torpedy, bo wystarczą dwie, trzy, żeby nas rozwalić. Niemniej rzecz jasna, drobnice rozwalamy szybciutko i sprawnie. Dobrze. A na tej mapce to tak za bardzo chojrakować nie ma co. Tym bardziej, że rzuciło na ósemki. Ale jak y, przeprowadzać testy, to zawsze w najlepszych możliwych warunkach. Zobaczymy, czy ten okręt da radę popastwić się trochę nad cięższym sprzętem. Dużo będzie zależało od tego, jak tutaj popłynie przeciwnik, jak popłyną nasze okręty. Widzicie, zasięg czternaście trzy, no, na szóstkę, całkiem w porządku.
Oczywiście parabola lotu pocisku, kosmos. No, mamy niszczereczkę. No i płynie tutaj trochę ciężkiego sprzętu. Oj, płynie. Dobra, wypuścimy sobie Johnnego, niech Johnny lata, niech pokazuje. Dobrze widziałem, tam był Sims? Ta, jest tu Simsik. Simsik sobie zadymił. Bardzo niefajnie. O, ale coś widać. Indianapolis to... Jeszcze musiał mi wpłynąć. Aj, klaps. Indianapolis to dobry okręt do strzału dla nas. Jak najbardziej. No, ile mamy? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć okrętów najmniej tutaj się udaje. Niby mamy tyle samo. Może tu się uda, żeby wpadło? Nie, już zawraca. O! Lekki niefarcik. Albo kiszka celowania. Jak zwał, tak zwał. Tutaj nie możemy się wychylić, jak nasz ten Sims wyspoci, to będzie beznadzieja. Korci, korci, żeby na niego wypłynąć. Ale nie można, nie można tutaj sobie pozwolić na takie szarże. Zaraz będę w jego zasięgu. Ach, trzeba, trzeba cofać. Cleveland już nie żyje. Chociaż schował się. Może, może da radę.
Oho. Zobaczymy, czy jeszcze coś zostanie z okrętu, czy już go nie ma. Takie celowanie lubię. Ten samolocik tutaj niestety, niestety, ale pokazuje nas. Na razie jeszcze się trzymamy, co prawda fajnie by było, jakby ten pancernik się do nas trochę ruszył. Dobra, już mnie radaruje Cleveland. Oj, Bismarck. Teraz nas zamieci. Nie, czy zdołam się teraz przed nim schować? Widzicie, gra tymi okrętami jest dosyć trudna, no bo cały czas musimy się ustawiać tak, żeby móc coś robić, ale żeby nam nikt nie mógł e, nic zrobić. No, nie ma lekko. Na szczęście jakieś strachocia tutaj bojące się gry mamy naprzeciwko, to dobrze. Chyba nic nie przejdzie. Szkoda, bo ten Scharnhorst już się kończy. Widzicie teraz czym e, taka wysepka bardziej płaska, tym dla nas lepiej. Oczywiście nie może być za niska, ale, ale lubimy takie wyspy, przez które możemy sobie bez problemu przestrzelić. Bo tak to tutaj o, wszystko gdzieś się zatrzymuje. Nie tam, gdzie byśmy chcieli. Dobra, teraz trzeba ostry fokus na tym Clevelandzie. No i trzeba włączyć sonar, bo niszczarkę tutaj mamy. Ten dym to mi może zaraz pomóc. No właśnie.
No, sytuacja już nie jest za fajna. Podpływają kolejne okręty wsparcia. Nasi oczywiście giną na potęgę. Ech, tym tymczasem borem lasem mamy tutaj coraz bliżej, coraz więcej ciężkiego sprzętu, który w końcu nas zmiażdży.
Torpedy od rufy!
Tak obstawiam.
Myśliwiec w powietrzu!
Jest niszczara ledwo żywa.
Torpedy od bakburty!
Bayer sobie może poszarżować. Ma tyle H P K, że raczej nic mu nie zrobię. A widzicie, na takiej pozycji jak sobie się ustawimy, to możemy sporo krwi upuścić dla przeciwnika. Widzicie, jestem cały czas na pierwszej linii. A niestety, niestety, trafił się team leszczy. Bywa. E, zawsze któryś team musi być słabszy. Nic nie poradzimy. Sims, kurde, bardzo chce. Bardzo chce tutaj wypłynąć i się pobawić. No korci mnie, żeby go pacnąć. Nie wiem tylko, czy go będę w stanie teraz wykryć. Chyba nie. Jedno jest pewne, trzeba się zmywać. Za dużo już ich tutaj ciśnie.
Alarm pożarowy! Kapitanie, problem rozwiązany. Alarm pożarowy!
Co jeszcze jest fajne na tym okręcie, to naprawdę ładne skupienie ma. Można dosyć precyzyjnie strzelać. Szkoda, że nam rozwalą niszczyciel. To już jest pozamiatane.
Więc jeśli chodzi o wpływ na grę, owszem, jakiś tam mamy, ale jesteśmy bardziej takim okrętem wsparcia i okrętem, który ma zmęczyć przeciwnika, zmęczyć, spalić i tylko tak się bawimy. No widzicie, jeśli chodzi o pożary, mamy dziesięć pożarów na ile? Na tam sto dwadzieścia parę strzałów. No już kolejny. Jeśli chodzi o manewrowanie tym okrętem, jak widzicie, ładnie, ładnie zawraca. Bardzo przyjemny. Możemy trochę tak powalczyć jak tutaj, ale w każdej chwili bułka nadejdzie i nas rozwali. I nic na to nie poradzimy. A ja już tutaj gram tak, żeby sobie jak najwięcej tutaj nabić. A, ale nie widzę, nie widzę tutaj żadnej szansy na jakiekolwiek zwycięstwo. Wszystkie kapy zajęte. Jesteśmy, ile tam? Czterech z dwunastu zostało, to nie za wiele.
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
Poza tym drużyna przeciwna objęła prowadzenie. Warto taką informację mieć, jakby się nie wiedziało. Widzicie, walcząc na taki troszkę dalszy dystans, dwanaście kilosów, Bayer nie jest w stanie się w nas w ogóle strzelić. Przynajmniej ten gracz. Może jakiś inny byłby. I tutaj pamiętajcie, to jest cały czas kapitan siódemka, czyli no nic specjalnego. Jeśli tutaj już damy wyszkolonego jego mościa, efekt będzie według mnie naprawdę dobry. Chciałbym tego Bayerna skończyć. Nie wiem tylko, czy zdążę, bo giniemy w zastraszającym tempie. Że tego Simsa też fajnie by było. Przestał się palić.
Pewnie zostanie na jakiś taki ogryzek, bo ta salwa coś czuje, że, że go nie wykończy. Oczywiście, że nie. No, życie. Życie jest nowe. Dobrze. Dobrze, no takie salwy oczywiście od ósemek, wiadomo. Szybka piłka, srutu tutu i cię nie ma. Eee, <laughs> więc no to, to w wypadku tego krążownika to jest oczywiście chleb powszedni. Na to się trzeba cały czas przygotować, że to jest krążownik, którego jak już ktoś odpowiednio ustawionego dorwie, to go rozpruje. Eee, no i tyle. Tak wyszła ta bitewka, jak widzicie, nawet grając na ósemki jesteśmy w stanie być wysoko i zrobić całkiem sporo. Myślę, że sto osiem tysięcy to nie, nie ma tragedii na wypadku teamu, który no, ma przegrać. Tak to wygląda. A jeśli chodzi o kapitana, to może pokażę od razu na wersji końcowej, czyli na łusterku. Robimy takiego samego. Tutaj cała ta linia to jest ten sam kapitan. Więc yy, takie cuda. O. A potem sobie możemy wziąć jeszcze ostatnia dwójeczka, chyba szybsze przeładowanie sprzętu. Myślę, żeby było dosyć, dosyć fajne. W wypadku akurat, y, jeśli robimy docelowo na, na Dallasie, no możemy sobie wziąć szybsze działa. One nie są tragiczne, ale dużo manewrując, uciekając w takiej walce jak tutaj, że musimy tam kręcić tym okrętem, dobrze mieć jak najszybsze te działa i nie czekać na nie, tylko strzelać jak jest możliwość. Ale tak jak mówię, w większości wypadków tutaj wszechstronność będzie jak znalazł, bo mamy bardzo dużo sprzętu i jest po prostu co używać, niech się przeładowuje jak najszybciej i tyle. Co do innego buildu, to oczywiście możemy sobie zrobić pod pelotę, bo pelota jest tutaj jak tu Amerykanów całkiem w porządku. O, sto dwadzieścia siedem mamy, o, jakiegoś turbowygaru to z nich nie ma, z czego tu jest najwięcej, z trzech i pół jest sześćdziesiąt osiem, dwóch, no się zbiera. Więc tutaj powinniśmy głównie wziąć te dwa perki. Ot i tyle. Jak robimy ten build, teraz mamy, dobrze, to będzie jeden, trzy, sześć, dziesięć, oczywiście eksperta trzeba mieć. Tu mamy czternaście, I możemy sobie wziąć osiemnaście. Na przykład tak go zrobić. Można to wyrzucić i wziąć to. Też będzie dobrze działać. Można, jak ktoś bardzo chce, wziąć to, ale wydaje mi się, że to nie jest potrzebne. Ta liczba sonarów styknie i rozbić, którą mamy, samolocików też. Nie trzeba brać chyba ich więcej. Pamiętajmy, że cały czas i tak głównie działamy gdzieś tam za jakieś wyspy i okazjonalnie jedynie będziemy włączać tutaj różnego rodzaju rozbicia, nie rozbicia i tyle. Dobra, tak wygląda ten sprzęcik. Moi drodzy, zaś jeśli chodzi o moduły, standardzik, bierzemy modyfikację głównego uzbrojenia jeden, modyfikację systemu kontroli uszkodzeń, modyfikację systemów celowniczych i modyfikację układu sterowania albo napędu. Tyle. Sprzętu zmieniać nie możemy, więc bierzemy to, co jest. Żaden wybór. Jeśli chodzi o sam okręt, według mnie bardzo dobra szóstka. Nie mam tu się za bardzo do czego przyczepić. Ma zwalczać niszczarki, ma wspierać team. Robi to bardzo dobrze pod dwoma, jeśli, jeśli oczywiście są dwie rzeczy. Pierwsza to jest mamy gdzie się ukryć, albo druga mamy dym. Od kogoś, rzecz jasna. Więc jeśli jedno i drugie jest, możemy działać. Jeśli nie ma, jest o wiele trudniej. Jeśli rzuci nas na jakąś taką mapę bardzo otwartą, no to sami widzicie takie unikanie e, <laughs> pocisków e, kalibru trzysta osiemdziesiąt i większego jest problematyczne i w końcu nas trafią i rozwalą. No ale póki, dopóki tego nie zrobią, to oczywiście możemy swoje tam zdziałać. E, więc całkiem przyjemna zabaweczka, polecam. No, pewnie ktoś będzie chciał, żeby go porównać z Pensacolą. O, Pensacola to jest zupełnie inny, inny okręt. Tutaj mamy dwieście trzy kaliber, bardzo wolno się przeładowujący, a nie kaliber sto pięćdziesiąt dwa, który się przeładowuje osiem i pół sekundy, więc całkiem no, nieporównywalnie szybciej niż tamten piętnaście sekund, a osiem i pół to wiadomo. Więc mamy zupełnie co innego. To jest lepszy krążownik do mm, takich mocniejszych uderzeń. No i też jeśli chodzi o opancerzenie, no to mamy od sześć do stu dwa, tutaj mamy od sześć do dwudziestu czterech. Taka mała różnica. Nawet niszczyciele będą tutaj nas mocno bacić, jeśli boczek pokażemy. Trzeba na to uważać, bo <laughs> taki malutki podpłynie i będzie nam te cytadelki za dwa trzy tysiące tam ładował. I e, jeśli to będzie robił e, tak szybciutko, jak, e, jak to robią niszczyciele, czyli w cztery sekundy, kilka cytadel, no to zabraknie nam szybko hapeków. Więc pamiętajcie o tym.
Więc trochę, zupełnie, trochę, zupełnie inny styl gry, jeśli chodzi o Pensacola, Dallasa. Według mnie Dallas jest, jeśli już się nauczycie ustawiać, jest prostszy do ogarnięcia i przyjemniejszy. No ale to, to różnie bywa, ogólnie ta linia jest, tak jak już mówiłem, mało popularna, trudno się nią gra, ktoś nas opłynie, sprzedaje bułkę, wyparowujemy, koniec. Trzeba tutaj mieć e, dużą podzielność uwagi, dlatego że musimy śledzić mapę. Musimy śledzić mapę, co się dzieje, ktoś nas opływa, trzeba przestać strzelać, zawinąć się, albo zacząć strzelać w ten cel, który się tam zbliża i zawijać się, manewrując. E, niestety, tak się, tak się działa tymi jednostkami, całą linią. Więc jeśli się już nauczymy na nim, to później pójdzie jak z płatka. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Zapraszam na streama na dwudziestą trzydzieści, jeśli chcecie. Będziecie mogli prosić o jakieś okręty, będę nimi pływał i je pokazywał i standardowo tam odpowiadał na jakieś pytanka, jeśli będą. Tyle, tyle. Jak są jakieś inne pytania, w komentarzach można zostawiać. Na te ciekawsze, jak mam chwilę, zawsze gdzieś tam w robocie odpowiem. No i wsio. Dobrej nocki już chciałem powiedzieć wszystkim życzę, ale jeszcze popołudnie. Trzymajcie się. Bye bye.